Hej, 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 z tej strony Gabrysia i Karol Świat. Dzisiaj mm, gramy na moim nowym serwerze w Minecraft Kret. Dom Kreta. Ym, nie pytajcie się, jak wyglądam. Zmodyfikuję swojego kreta, by wyglądał jak kret, a nie jak hukomówko coś. Więc widzowie... Ym. Dobra widzowie, teraz zbierzemy sobie drewienko. Ym. A i w ogóle dzisiaj będziemy budować domek. Na razie dzisiaj się zajmiemy domkiem, a następnym razem czym możemy się szczerze. Dobra. Będzie trzeba jakoś łóżko zdobyć. Dobra, to tylko jedna rzecz, tylko łóżko. Nikt się nie skapnie. Dobra, widzowie. Nikt się w sumie nie skapnie, że wziąłem to łóżko. Mm. Dobra, widzowie, pozabijałem kilka owiec i mam łóżeczko. Wcale go nie wziąłem z Creative'a. Wcale. Po prostu mam tylko łóżko, zdobyłem je. Było w świątyni. Co z tego, że tutaj nie występują świątynie? Były w... Pyk. Dobra, widzowie. Ym, chyba tam sobie zrobimy domek. A! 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 Kret nie umiał pływać, pomocy! Dobra. Dobra. Od teraz nie umiem pływać, bo to jest taki challenge też dla mnie, że zachowuję się jak kret. W ogóle... Ja nie wiem, jak się nick daje swojej postaci, więc to jest problemik. Więc... Dobra, idziemy, idziemy. Nie no, ludzie, pokaż... Ej, w sumie tutaj może być. Siema. Jahu! Dobra. Teraz już mm, przerabiamy wszystko. I tutaj będzie miał dom. Dobra, widzowie, mamy tu dom. O nie. Dobra, czekajcie szybko. Crafting group.
Mm, robimy trapdora. Jedne drobinki. Pyk, pyk. Jeszcze. Dobra. Dobra. Rozwalamy to. Pyk, pyk, pyk. Dobra, tutaj będziemy mieli taki korytarz główny tak naprawdę. Będzie kilka pokoi, więc może zrobić dla mojej siostry, której dzisiaj nie ma niestety w domu. Więc, ale pewnie ona gdzieś tam, nie wiem. Jej nie ma dzisiaj w domu, więc nagrywam sam, dlatego <clears throat> pyk, rozwalamy, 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 rozwalamy. Dobra, ten korytarz jest dobry na go. Kilofik. Musimy znaleźć po pierwsze węgiel. Tutaj będę miał drogę do kopalni takiej. Nypy. Nie nypy. Nie mówiłem serio. Naprawdę nie mówiłem serio. To skąd ja mam teraz wziąć węgiel? Skoro tak jest, nie no. To jest niefajne. Teraz musimy biegnąć tutaj. Cześć widzowie, okej, już. Ja w ogóle zacząłem trochę budować tu bazę. Mm, bo już mam w środku dużo nawet ogarnięte. I na chwilę zmieniłem na kreatywne. Bo było mi potrzebne, by wziąć ten, jak to się nazywa, pochodnie. Już zmieniam, więc... Mm. Dobra.
Tyle słychać Karola, widzowie, musi być cicho.
Dobrze. Pyk, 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 pyk. Dobra, to dokończę potem.
Dobra. Hmm. Tutaj będzie... Nie wiem, slime słyszę? Nie, tylko to. Albo jakieś zombie. Hmm. Tutaj zrobimy następny pokój widzowy, więc...
Czekaj, może mnie nie słyszy.
Pyk, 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 pyk. O! What? No nie, nie pochodnie, ja nie chcę. Pyk. Ja idę już tam. Idę do craftingu, bo mi potrzebne jest. O nie no. Pyk. Pyk. Idę do mojego craftingu. Co? Jest. Mhm. Dobra. I wychodzimy. Dobra. Czekaj, może łód? Nie, po co brać? A czekaj. Dom krecika napiszę. Dobra, widzowie, przepraszam za chwilową przerwę. O, o, nie! Wybuch! Nie! Nie! Jedziemy tam znowu. A nie, odrodziłem się tutaj, więc spoko. Ja nie mogę. Co tu robią creepery, mam pytanie. Nie zniszczyłem mi wszystkich itemów, nie gadaj. No co tu następny k... No nie, co to jest? Dobra, nie, rozwalił mi ktoś korytarz cały. Creepery głupie. No, czekaj, teraz przyjdzie. To mi zajmie wieki do odbudowy. No nie! No co jest? Przestańcie już. Zaraz już nie wychodzę dzisiaj. Co to za ziemia? No ale co tu robi tyle creeperów? Widzieliście kiedyś tyle creeperów? Drewno. O Jezu, co to? Nie, nie, nie. Slimy, co one tu robią? Nie! Nie! A! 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 Co tu robi milion slime'ów? Nie, creeper! Creepery dwa, nie! Proszę, tylko. Nie tu. No nie, podbudowałem! Zabiły te slimy.
Creeperku, wybuchnij, please. Creeper, siema. Nie, dwa! Kto to igra tutaj ze mną? No, nie no ludzie! Tu się nie da żyć. No nie, do ci. Aaa! No weźcie mnie już, zostawcie. Dobra, dobra. Dobra, widzowie, to zacząłem odbudowywać. Okazało się, że to moja siostra to robiła. I rozwaliła mi połowę chaty. Ale nawet mi trochę można powiedzieć, że pomogła. Mm. Sorry, że na kreatywie już, ale no wiecie, że widzieliście to przecież. Ale widzowie, zobaczcie. No już niestety będziemy kończyć, bo długi, więc pa!